Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku z Lokarowic i słuchajcie. Wszedłem sobie dzisiaj po wiosce i zobaczyłem ten dom Bambiego, no i kurczę, no brakuje mi go trochę tutaj. I tak coś sobie uświadomiłem, przecież wrócił Griz. Griz już wskrzesił przecież Aravosa. Jest chyba w pełni sił po tym, co się działo tam jakiś czas temu z tym, że dostał ten eliksir. I pomysł jest taki, żeby go namówić, żeby wskrzesił jakoś Bambiego, no bo właściwie dlaczego by nie spróbować? Może to się uda, może się to nie uda, no ale spróbować by wypadało. Damiana dalej nie ma, więc każda dodatkowa osoba, no po prostu by się nam przydała do pomocy. Tylko gdzie jest właściwie Arczu? Arczu, jesteś tu w domu? O, jesteś tu, dobra.
Jestem, co jest, Lokar?
Dobra, słuchaj, jest taki pomysł, wskrzeszamy Bambiego, namawiamy Griza, żeby to zrobił. Co ty na to?
Naprawdę?
No.
No, ja jestem za.
No i super. No to teraz trzeba iść namówić tego starego marudę, żeby to się stało.
Dobra, dobra.
Aha. Myślę tylko, jak go przekonać, żeby dał się namówić tak naprawdę. No bo...
Mam nadzieję, że się zgodzi.
No też mam nadzieję, że się zgodzi. No nie wiem, niby mówił, że mam być bardziej samodzielni, ale tego nie damy rady zrobić bez niego. Więc... Dobra, moment, bo tutaj... Nie masz może perełek, co?
Nie, nie mam niestety.
No dobra, no to musimy sobie poradzić bez nich. Griz, jesteś tu? Halo? Czyli jest, no i super. Słuchaj, mamy do ciebie sprawę. O, Aravos, cześć. Czy ty wlazłeś w kwiatka?
Tak. <laughs>
Brawo. Słuchaj, możesz tu jeszcze Griza zawołać, bo by się nam tu przydał. Chwilowo go nie ma. Jak to go chwilowo... Nie, no musi być, no jest nam potrzebny. Aha, myślę, jak to teraz zrobić. Nie, no przecież pisał przed chwilą... A nie, co on tam pisał? Nie wiem.
Z tyłu jest.
Jezu! Super, no humor ci widzę dopisuje, tak. Dobra, słuchaj, Griz, jest taka sprawa. Dobra. <laughs> Nie, tutaj odmowy nie przyjmujemy. Tak! Musimy wskrzesić Bambiego. Ciekawe, jak zareaguje. <laughs> Nie, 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 nie idziesz, nie idziesz umrzeć, wracaj tu.
Idę umrzeć. Nie idź, nie idź!
<laughs> Chłopaki, jesteście odporni na lawę, obydwaj. Cymbały. Dobra, no to co? No to co mamy ci przygotować, co mamy zrobić? No wskrzeszasz Bambiego, nie? Nie, nie warcz tu na mnie, tylko... Właśnie, to jest kolejna rzecz, której się nauczyłeś na Instagramie, co? Warczenie na ludzi. Niech będzie. O, w sumie poszło łatwiej niż myślałem.
No.
No to co ci jest potrzebne, co mamy przynieść, no co przygotować, no...
Idź turlaj dropsa.
Nie <laughs>
<laughs> Co będziemy z tego mieć?
Bambiego.
Bambiego, o tak, będziecie mieć z tego Bambiego. Jego najcenniejszych rzeczy. To właściwie co będzie? Coś, co kocha. Na pewno firanki. Na pewno firanki.
Perłami się lubię bawić.
Perłami też. Faktycznie, perły, firanki. Coś jeszcze? Tak myślę, co jeszcze by mogło być.
Coś z jego starego domku można przynieść.
Coś z jego domu. To skoczyłbyś do jego domu? Ja w tym czasie tutaj.
Mhm, mogę iść. Dobra, to ja pójdę.
Dobra. Nie mam kilofa z Silk Touchem, więc tego pomnika mu firanki nie zakoszę. Ale może gdzieś ktoś ma w skrzynkach, chociaż ciastka jakieś, co? Bambi miał jakieś. A nie, faktycznie on miał ciasta w domu. A gdzie mamy to przynieść? No w sumie oni mnie słyszą, po co ja się drę. Dobra, perełki Bambi miał tu. I ile tego właściwie będzie potrzebne? Po jednym z wszystkiego, czy... Nie, po prostu z tych rzeczy. Po jednym z wszystkiego, czy... Firanka jedna, a perełek i ciast ile? Perełki dwie, ciasta dwie. Dwa chyba. Dobra, perełki mam. A, dobra, nie wiem. A ile Arczu ma przynieść tych z domu? Nie wiem. Dwa, głupi wspólny język. Okej. Teraz się zastanawiam, kto może mieć firanki. Nie wiem, Damian mi się wydaje, że miał. No mam nadzieję, że się o coś takiego akurat nie... A, tu jest jeszcze nieposprzątane, super. Że coś takiego się nie obrazi, że mu podbiorę, jeśli to znajdę. O, dobra. O, trochę ich ma. Dobra, firanki... Firankę jedną mówił, dobra. Tak, ciastka najważniejsze, ale skąd ja wytrzasnę teraz ciastka tak naprawdę? No jeszcze patrzę, czy Damian tu ma, bo chyba nie mamy chwilowo składników, żeby zrobić... O, tego się nawet nie da otworzyć. Ale skąd my mamy ciasta wytrzasnąć? Nawet nie wiem, jak się je w sumie robi. Ja nie znam przepisu, ja gotować nie umiem. A dobra, ciasta są w domu Bambiego, możemy użyć tych, które tam stoją, bo ja nie potrafię gotować i chyba nawet składników nie mamy. O, super. No to ja to, co miałem przynieść, mam, czekamy tylko na Arczu. To ja ci tu daję, o, firanka, dwie perełki. Firanka, dwie perełki. Oby nie było jakieś...
Lokar, gdzie jesteś?
Przy pomniku Bambiego.
Dobra, dobra, zaraz będę.
Okej, możesz tu przybiec na szybko, będziemy ci potrzebować. A ciasta? No ciasta są w domu Bambiego, nie możemy ich podnieść, bo się zniszczą, nie?
O, dobra, jesteś.
Dobra, jestem.
Daj Grizowi to, co masz.
Przyniosłem to.
Ale daj to Grizowi, a nie mi!
Dobra, dobra. Griz masz, przyniosłem to.
Sprawę ciast mamy za sobą. Czy ty zjadłeś to ciasto? Chłopaki, mówiliście, że to jest potrzebne do wskrzeszenia Bambiego, a wy to zeżarliście, naprawdę? Wy sobie jaja robicie. No, może, no. Wskrzeszenie...
Wskrzeszenie o pustym żołądku. Musimy coś jeść.
To mogę powiedzieć, no jest tu farma, byście mieli chlebek i byłoby super. No i byłby spokój, no. To... A chleb, a ciasto? No jedzenie to jedzenie, nie? No, kto by chciał jeść chleb, skoro można jeść ciasto? No.
Dokładnie.
Arciu, po czyjej ty jesteś stronie?
Ja tylko czytam, co Griz pisze.
Bambiego nie było. Chwila. Ognisko nie pognie... Dobra. No, to właściwie zaczynamy. To co z tymi wszystkimi rzeczami? To trzeba je spalić, czy coś, czy jak? A tam się robi noc, czy dzień? Dobra, co to za głupie pytanie? Robi się noc, nieważne. Zobaczysz. No dobra, obserwuję. Spalimy je.
Spalimy je.
Są niepotrzebne. Co? Co? Jak to są niepotrzebne? Ty sobie teraz żarty jakiś stroisz. Abyście...
Chciałem, abyście się nabiegali, taki prank.
Dobra, słuchajcie, ja naprawdę nie wiem kto...
To se Griz ma jakiś humorek teraz.
Tak, ja naprawdę nie wiem, kto nauczył go na Instagramie, co to jest prank. Ale w tej chwili wisi mi jakieś odszkodowanie mentalne, no.
No, masakra.
Dobra.
Ja tobie.
Nie ty mi, tylko osoba, która nauczyła cię, co to jest prank, wisi mi jakieś odszkodowanie. Zresztą ty też.
Trzeba mu ograniczyć dostęp do Instagrama.
Tak, trzeba mu ograniczyć ten dostęp. W sumie to... My się mamy odsunąć, mamy się tu, nie wiem, czymś zająć, co mamy zrobić, bo...
Może się odsuńmy trochę, bo nie wiem, co się stanie.
Chociaż w sumie dobra, ja pamiętam, jak wyglądało wskrzeszenie Aravosa i tak, ja się odsunę, tak dla pewności. W sumie mam nadzieję, że dom Bambiego zostanie w jednym kawałku. Ała! Ała! Ała. Dzień. O, dobra. Dziękować bardzo serdecznie. Tak lepiej. Ty, ale właściwie co my powiemy Bambiemu? Bo tak nie myślałem tego, ale on tak trochę przez nas umarł, nie?
No trochę tak.
<laughs> Myślisz, że powinniśmy go... Pomyślisz, że po prostu śni... Chłopaki coś... Ty se jaja robisz? Jak to coś nie działa?
Jak nie działa?
Jak może nie działać? U!
Bambi?
Bambi?
Bambi!
Jesteście, chłopaki!
Cześć, masz. Wykop się stamtąd, wykop się stamtąd. O, dobra, wyszedł.
Chłopaki, co się stało? Co się stało? Bo ja pamiętam tylko, że coś mnie uderzyło i nagle miałem czarno przed oczami.
Jak się czujesz?
Co się stało? Hełm mi założyliście, czy co?
Tak! Hełm ci założyliśmy.
No.
Wow.
A w ogóle to wyspałeś się chociaż?
No przecież to było przed chwilą.
O, bo słuchaj, bo minęło, nie wiem w sumie dokładnie, ale jakiś tydzień?
Co? Przecież to chwila minęła.
No.
Ja zamknąłem oczy i od razu otworzyłem. I jesteście.
Czy to ma znaczyć, że przypadkiem ci się udało? Ale nieważne. No...
Jo, a co to jest? Czemu to są firanki?
Zbudowaliśmy to jako dekorację obok twojego domu, o, żeby ci
No,
Dekoracje?
tutaj, żeby ładniej wyglądało.
dokładnie.
Wow.
Tylko trochę...
Mogę? Załatwicie mi takie firanki?
Tak, potem ci przyniosę, ale mamy złe wieści. Co ty chcesz mi powiedzieć?
Co? A właśnie, gdzie jest Damian? Gdzie jest Ninox?
Ktoś wyżarł całe ciasto z domku.
Czemu go nie ma?
Tak, jakieś dwa ktosie takie w kapturach ci zeżarły całe ciasto.
Co?
Nie wiemy.
To byłeś ty, obiboku.
O, Biboku.
<laughs>
Przypuszczamy, że to Arciu.
Arciu?
To nie ja.
Który to? Który to? Przyznać się, chodźcie tu.
A no tak, Bambi nie umie czytać ników. To akurat dobrze.
No, to ty był. Ja to wiem.
<laughs> To fajnie wygląda. Ty, ale patrzcie, jaki Bambi się odważny zrobił.
Ja to wiem.
Tak, po tym, co się stało.
No.
Nie, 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 nie.
Griz? Dobra. Tylko zostaje jeszcze kwestia
Griz, nie zaczynaj.
Ej, gdzie jest Sinox?
tego, że właśnie, no właśnie chciałem powiedzieć, bo słuchaj, bo nie wiemy.
Jak nie wiecie?
No, zniknął. Rozpłynął się i jego domek był trochę uszkodzony, a w środku było mnóstwo czarnej wełny.
Ale jak czarnej wełny? A czarna wełna była jak szliśmy do tamtego domku, tam, nie?
No i to... No najprawdopodobniej, na pewno właściwie porwała go ta sama osoba. Co wtedy Archu, bo my wtedy szukaliśmy Archu.
Czyli gdzieś w tamtą stronę to jest?
Nie ma śladów teraz, gdzie poszedł, po prostu w jego domu były ślady czarnej wełny i walki i... No i tyle.
A co z tym czarnym typem, co mnie uderzył?
No to właśnie on prawdopodobnie ma teraz Damiana.
Co?
No i on miał też Archu i przez jakiś czas Griza.
Co? On se zbiera wszystkich z wioski?
Ty, właściwie Bambi dużo przespał. Będzie trzeba go wprowadzić. Swoją drogą nie ma za co. Słuchaj, bo on nie do końca wie, co się wydarzyło. Weź...
Żywy trupie.
Co?
Griz.
Czemu żywy trupie?
On żartował, on żartował, on żartował.
Ja spałem.
Tak, spałeś, tak. Przez tydzień. Pod ziemią. W drewnianym pudełku.
Obibok.
No, ale spałem.
Tak, spałeś. Mam nadzieję, że jesteś...
Tak, a teraz wstałem. Obudziłem się.
No, dokładnie.
Tak, bo potrzebowałeś odespać, bo było dużo stresu, dużo się działo, no musiałeś wypocząć. Czemu?
Tak, miałem spanko.
I to jest dobre pytanie. <laughs> Zostawimy Griza w tym momencie, żeby nie musiał odpowiadać. A ja wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy się cieszycie, że Bambi wrócił. No i co, trzymajcie się do następnego odcinka. No ja wiem, że ty się cieszysz, ja też się cieszę. Trzymajcie się do następnego odcinka, na razie i cześć, hej!
Ja też się cieszę.
Au!